Minecraft Bed Wars, ale muszę wygrać za pomocą Fortów. Dobra, no więc jestem tutaj z Dronixem, no i będziemy robić fort zaraz. Już pierwszy nasz, nie?
No.
A, no i jeszcze gram to wszystko z Dronixem, więc jego kanał macie w opisie. I tak wygrywamy grę.
Tak. Dobra, sąsiada od razu. Coś.
Dobra, on spadł. Tylko się nie wywal za zero. Ale klacz.
No. Aha, <laughs> wiesz, jak on mnie zrzucił? O ten klocek zahaczyłem, o tego mojego klocka.
Nie, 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 proszę. Spadł, dobra. Idę na my high grounda.
Dawaj, 3, 2. O kurde, spadłem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też. O, dobra, odciągam uwagę.
Nie, drugi mnie zabił.
A, spadłem.
Zabił mnie na hita.
Znaczy, no, spadłem, no, umarłem.
Drugi dead.
Dobra. Mówiłem, że ich zabiję?
Mam kill off, dobra, spokojnie. W sensie nie kill off, tylko TNT. Pół TNT by mi wystarczyło, naprawdę.
Kurde.
Ja wiele nie wymagam, mi pół TNT wystarczy. Serio. Nie mają beda.
Co, poczekam. Na free fragi oczywiście.
Poczekasz, żeby sobie fragi.
Dawaj, on ma stary 0. 0 HP ma. Dead. Co za dziecko. No nie!
Cała to troszkę diamenty mi tu.
No oddaj ten generator.
Nie, dzięki. Ej, idealna mapa pod forty. Jest połączone emeraldy i diamenty.
Ej, zobacz.
Aha, cwaniaczek.
O! Nie tym razem.
No wiesz, no, przynajmniej się staram, okej?
No mi da.
4 emeraldy. To co, obsydian?
Ja mam 4.
Na tym Pokemonie, stary, zrobimy na środku.
Dobra, dobra, idealnie, stary.
Tej, na który, jak to? Pokeballu.
No, Pokeballu.
Pokeball.
To...
Daj, na opcję. Kup opsa.
Kubopsa, no to daj.
Emeraldy za tobą.
Dawaj to. Kupujemy opsa.
Wiesz, jaki jest problem?
Jaki problem?
Że nie ma już ich beda. I to może nie wyjść. No bo nikt już nie ma beda.
Że nikt już nie ma beda oprócz nas, gadasz.
Tak, oni się wybiją wszyscy i jest po grze. Tak, zostanie nam jeden gościu versus nasza baza. I już nikogo nie możemy zabić.
No już stary, fort kupiłem pierwszy nasz.
Już, no, już będziemy mieli Prota 4, nie? Już mnie stać na Prota 4.
Inwestujemy w golemy. W ogóle ja nawet zbroi nie mam. Nawet zbroi nie mamy. <laughs>
Nie mamy? Jak nie mamy? Mamy, mamy.
Mamy. A, dobra, dobra. Znaczy, jeszcze nie.
Który pies mamy? Nie, on zginął.
Nie, no co za debil.
Jak debil.
Ja bym w sumie zaokrąglił wokół emeraldów jakiś. I robimy...
Ładna mapa, bardzo ładna mapa.
Ty, dawaj robimy dwa fordy. Jeden będzie mój, drugi twój. I robimy takie przejście.
Można.
Ty, dawaj.
No nas będzie człowieku centrum naszego tego, to będzie serce naszej bazy.
To będzie stary centrum stary. Najpierw to trzeba rozwalić naszych sąsiadów.
Ktoś ma tyknoka. Dałem mu chyba 4 hity, zanim zginął. Niż beda, niż beda, niż beda.
Jeszcze idealnie chyba.
Zabiłem.
A robię go, biję go. Kurde, zabrał mi śmieciak. W sumie to nie wiem co.
Dobra, tu mamy diamenty w jedną stronę i w drugą. Gramy na dwie bazy po prostu, na dwa fronty.
Dobra, dwa fordy mówisz.
Może zacznijmy od protection. Proszę bardzo.
Dobra. No stary ananas, stary do góry nogami, fajnie.
Trzeba by sąsiada wyeliminować.
To ja mogę szybko. Ty kupujesz tam to, co chcesz?
Kup dwa TNT, na TNT Jumpa i na powrót.
Mogę stary fireballa kupić.
Znaczy i na wysadzenie.
Dobra, kupiłem nożyce i kupiłem fireballa.
GG.
Jeszcze kupię na wszelki wypadek kilof, gdyby się przydał. Mam kilof, mam kolarkę. Co jeszcze kupię?
Za dół.
Aha. No on awczy w ogóle. Serio, awczy jeszcze. Rozumiem, jakby grał, ale awczy.
<laughs> Nie.
Co za debil.
TNT. Oni nie mają już beda.
Co ty gadasz?
Oni nie mają beda, geniuszu. Leży jeden speedy.
Rozwalony łatwo. Uuu. O.
Pół serca ma, zabij go. Zabij go, dasz radę.
Nie dam rady, bo mi uciekł. A nie, dobra, nie uciekł mi. O, spadł. <laughs> Poddał się.
Zabij go.
Poddał się, chłop.
No dobrze.
No chyba. Bo go nie dotknąłem. Za debil.
A, ja nie dostałem z niego itemu. Szkoda, bo czasem tak jest, że zginie, nagle dostajesz itemy randomowo tak w kółko. Ja nie dostałem, najwyraźniej nic nie miał.
Co jest, stary? Jaki stary tego?
Zbieraj diamenty.
Rich.
Idź te w prawo, ja idę w lewo. Diamenty. Idź na te koło białych diamenty. Weź to, zbierz.
Ja mam 4, spoko.
Ja mam 5.
Spokojnie.
Ja mam 5 tego.
Kupić nam generator? Nie. Ale już kupiłem. Ile masz? 5? To dawaj kupujemy dwójkę. Masz w skrzynce.
Mam kolejne dwa, kolejne dwa.
Generator.
O kurde, złoty do nas, złoty do nas, złoty do nas.
Patrzcie. To mogłem kupić.
Kurde, nie dobrał się.
Zblokowało mnie po prostu.
Kurde, ale mnie już boli ta ręka od tego grania.
No to mnie.
No to GG.
Dwóch żółtych zginęło jeszcze. No trzeba go porobić, on się ledwo rusza.
Dead.
Nice. Już nie miałem pomagać. Połowę gapów odkładam.
Kupuj Fordy, kupuj Fordy. Fordy Mustangi.
Właśnie wydałem na głupoty, ale już nie będę więc.
Mam stary dwa. O, jeszcze mam złoto w Ender Chestie.
Dobra, wypadałoby też obsa zrobić.
Mam kolejnego. Jeszcze golemy. Można. Można, można. To ty? Daj, daj, daj.
Nie, to nie ja. To nie ja. Ktoś chyba paczkę zostawił. Ale to nie byłem ja.
Kurier przyszedł. Dwa golemy tylko, mało. P, O, P, up, tower.
Ja po diamenty cały czas latam.
No i git. To dobrze. Ty?
Typ.
<laughs>
Idź w prawo na diamenty. Ja zawsze w lewo, ty w prawo. No nie, no zniszczyli beda. Chyba z żółtymi będziemy się bić.
Jak nam.
Takim żółci zostają. No, chyba że im zniszczą się wkurzę mega. Żeby ci złoci sobie nie poradzili. Sobie poradzą. Trzeba złoty jak ktoś przyjdzie wyeliminować.
3, 4. Let's go. Patrzcie to. Widzieliście to?
Jeszcze ten refleks.
Widzieliście ten refleks mój. A ty idziesz do naszego sąsiada po tego? Zabiję go.
Zostaw mojego rybika, śmieciu.
Zabiję twojego chomika. 4 golemy mam, czaisz.
To nie ma prawa się wyeliminować. Złoty to też był ciekawostka. I stać nas na kolejnego? Oczywiście.
Po co nam ochrona 3?
Crouching jest.
Kupmy nam coś innego.
Musimy mieć minimum trójkę, bo sobie po prostu nie poradzimy.
Wszyscy są na midzie. Złoty właśnie umiera.
No to złoty, złoty, lip złote. Nie gadaj, że dwóch porobi.
Nie.
A, niestety, lip złoty. Czyli F w komentarzu.
F w komentarzu napiszcie. Dobra, wracając do gry. Ja stary mam już 12 pop towerów. Więc ja już swoje mam, nie? Mam dla ciebie 6, jakbyś chciał. Ale on jest słabszy.
Nie zdążyłem, serio.
7. Łatwo. Ty, my mamy w ogóle obsydian? Ty, mamy obsydian w ogóle. Zapomniałem o tym. O, kurier PDP mi wysłał w końcu paczkę.
Nie mamy.
Nie mogę się już doczekać na nią.
Nie mamy, właśnie nie mamy obsydianu, taki jest problem. To jest ogólny problem właśnie.
Ciekawe, na co ją wydałem.
Ale wiesz, zaraz będziemy mieli generator, będziemy mieli emeraldy w banku. To będzie można obsydian zrobić.
Ciekawe, na co ją wydałem.
A jeśli opłaca zaraz bazy... No.
Stary, ZUS mi wysłał pieniądze. Ciekawe, na co ja wydałem. Ej, od ilu się zaczynają emeraldy?
Gdzie są te diamenty? Od trzeciego pieca.
No to już mamy trzeci. To jest chyba złoty. To jest chyba złoty. Ty, on gra stary na tym, na cheatach. Widziałeś, co on zrobił? Nie ta strona, ziomek. A, umarł. Co?
Chyba spadł.
Chyba się poddał.
Gdzieś to zrobił? On się gówno zrobił.
No stary grał na grał stary na Bedrocku. Bed Warsy na <laughs> Javie.
Ile z ten? 16 trzeba tych diamentów. Wszystko ja ci funduję, łap.
Daj. O, ZUS mi wysłał w końcu hajs.
Daj, to był chiński sprzedawca jaj.
Nie zesraj się.
Nie zesram się. Spokojnie. Nie musisz się martwić.
Dobra, dobra. No jeszcze 5.
Zabiją mnie. We dwójkę. Dwóch na jednego to banda z żółtego.
To banda Dronixa.
Nie, zginę. No i się wywaliłem od Fireball Jumpa. Dostał fraga, za co?
Ile masz pop-up towerów? Ile masz pop-up towerów?
No wszystko co jest w skrzynce.
8. To ja mam 18. Kurde. Mogłem użyć nożyc. Ej, bo u nas jest złoty, który robi nam TNT.
Złoty, by the way.
Żółty.
Daltonista. Tak, TNT robi. TNT, bro. Rzeczywiście TNT robi.
Co debil.
Najgorsze to, że straciliśmy te 4 diamenty, no. Ale byśmy mieli czego piec na maksa.
No i trudno.
Gdyby nie ta moja śmierć, to byśmy mieli już piec na maksa.
No jest. A to czemu nie mamy? Bo zaraz jest autodestrukcja.
Po co kupiłem powolne kopanie, jak jest autodestrukcja za 3 minuty?
Nie wiem, ty jesteś debilem.
Nie wiem, co miałem w głowie, ale...
Czekaj, co ja teraz chciałem kupić? A, golemy.
Dawaj to.
Zmarnowałem 2 diamenty. Jakoś tak nie pomyślałem.
Ja jeszcze skrzynkę mam.
Zna mnie każda dupa, nawet w całej Polsce.
Teraz mamy 200.
Yellowy!
Where? Holy shit. Dronix leci, Dronix ratuje.
On nawet enchantu nie ma na secie.
On jest debilem. Oni się stary wywalą za darmo.
Dead. A zginąłem. Wiesz od czego?
Od czego?
Uderzy zbyt mocno o ziemię. To nie jest sprawa, że uderzyłem zbyt mocno o ziemię. Po prostu zginąłem bo mnie strefa zabiła. Spadłem za nisko, byłem za nisko jakby. Dzięki.
<laughs> No to fajnie, ogólnie się bawisz tam.
Człowieku, pop-up towery nam się już respi nawet na tym generatorze. Leżał pop-up tower, nie wiem, co ty zrobiłeś.
Nie wiem, stary, ja już mam takie zamieszanie. Ja kupuję tylko jedno i to samo.
Ile diamentów mamy? Zero, bo wydałem na pułapkę.
Zero, bo jesteś debilem i to schowałeś.
Łap. Lecę na drugie.
O! Zus!
Ja tak ty...
14 golemów, 24 pop towerów. Tymczasem ty, który masz 9. To jest stary powyżej 9.
No to jest debil. Jeden dead. Leci do ciebie, leci, leci, leci. A, obaj się w ogóle zabili TNT, już nieważne.
Gdzie?
Jeden zginął od TNT, bo od upadku, bo za wysoko się wybił, a drugi spadł do Voida od tego, więc tak szczerze, nie wiem, który jest głupszy.
O kurde.
Kolejna dostawa.
Dawaj to.
Ile tam masz? Ile masz? Ile masz?
9.
Dobra, jeszcze ile? 7.
Matematyka.
Mam kolejne 4. To jeszcze ostatnia rundka tam i będzie.
Dawaj.
Dobra, zdążymy na luzie. Widzisz, opłacało się kupować ten generator, bo będziemy mieli prota też. Opłacał się ten generator. Kolejna dostawa.
Dawaj. 13 mamy.
Ostatnia rundka teraz jest.
O kurde, ja się przestraszyłem, stary.
O nie, są typy, ja nie chcę ich zabijać. Jak podejdą, to będę musiał ich zabić, będę musiał, bo sam zginę. Tego byśmy nie chcieli.
Tego byśmy bardzo nie chcieli. No to odejdź, uciekaj.
Uciekam, ale chciałem diamenty wziąć, tylko że oni już tam nie biegli. Chyba mam, piątkę mam. Wystarczy?
Dobra. Zbieraj już wszystko, idziemy.
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to.
Idziemy, idziemy na mida, idziemy na mida.
Uwaga. To 4. Czekaj, nie ma mitów w ogóle. Kupię nam jeszcze, nie wiem, szybkie kopanie.
Ja też nie mam. <laughs> Pierdziele.
Stać mnie.
Ja teraz się tylko teraz ekspienia.
3 exp.
Już mam dwa fireballe, już mam.
Ja mam 7.
A ja mam 29 pop towerów i 17 golemów. I co? I debilem.
Zresztą przegra to.
Masz emeralda, kupuj jajko. A nie, ja mam. Tu jest.
Jest jeszcze jeden mam.
Dobrze, że tu jest po jeden, stary, nie po dwa. Na Hypixelu jest po dwa.
Ja miałem jeszcze jednego, spokojnie.
Chodź tam, Ida. Zrobiłem jajo mostu.
Dobra.
Uciekamy? Ja nie mam w ogóle gapów.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy.
Dobra, idź, idź tam już rozstawiać się.
Dobra, gdzie idziemy?
Ja zaraz przyjdę.
Idziemy na co? Na emeraldy, nie?
Tak.
Dobra, to ja już jestem tutaj. Chodź, ja już sobie bridge'uję.
Chyba idę, bo ja się...
Widzicie to, widzowie?
Chyba się uda, człowieku.
Jeszcze mam 19. Oj, oj, oj.
Dobra, drugie piętro, drugie piętro, drugie piętro.
Drugie piętro, no, drugie piętro. Fest.
Róbmy tak równiutko, tak jak ja teraz.
No, o kurde, czekaj. O. No to robimy równiutko tak.
Na środeczku stawiaj każdego.
Okej, środeczek. Gadasz. Tutaj jest środeczek. Dobra, to trzeba tak robić. Czy on na fireballa zwrócił?
Dobra, jeszcze jedno piętro.
Ja stary jeszcze tego 16.
Lecimy trzy piętra, nie?
Stary, robimy hotel.
Nie. Oni się zabili sami, zobacz. Został zabity przez BCK.
Nie, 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 nie. Proszę.
Oni się sami zabijają. Są takie tuchedy.
Proszę, nie. Ile masz wełny? Masz dużo wełny? Czy wszystko?
My ten film już tyle robimy, bo ciągle się nie udaje przez to, że oni wychodzą. Nie chcą grać.
Nie, źle postawiłem. A, o kurde. Jestem debilem.
Dobra, wywalone. Mam jeszcze dwa tylko.
Ja mam jeszcze 12. Robimy czwarte piętro? Nie, nie da się już. Już się nie da, stary.
No tu rzucina. Już się nie da, nie rób wyżej, no. Ostatni. Dobra, już więcej nie mam.
Chyba mamy wroga u bazy. Mamy chyba wroga w bazie.
Nie kupiliśmy łuku. Czy masz jakiś?
Wyrąbane.
No, nie wyrąbane, bo nie mamy, wiesz.
Wyrąbane. Trudno.
Fireballami się aż tak... Gdzie on jest? Ja go namierzę, bo jeśli jest daleko, to mogę jeszcze iść kupić. Bo deathmatch jest za 20 sekund. Zdążyłbym. Gdzie on jest? Hypixel do sklepu. Tu jest! Mam typa, tu jest na Emeralda.
Stary nie wie, co się dzieje.
Kontrolny fireball leci, kontrolny.
<laughs> O kurde, co to jest, stary? Jeszcze mam tego 10.
Uważaj na niego.
Prawie spadłem. O kurde. Udało nam się.
Pokaż, czekaj, ja pomacham, ja pomacham. Po tylu próbach. Uważaj na niego, stary.
Nie wiem, gdzie on jest. Po drugiej stronie widzę go. On był jeszcze w bazie. Poszedł po zapasy. On ma diakseta już. Kupił te power up. On też kupił tę wieżę. Będziemy stary mieli chyba wojnę tutaj.
Będzie chyba wojna. <laughs>
No. On ma stary tego też chyba dużo. Stawia wieżę.
Ja mam tego 10, ty jesteś rozwalony. Że
Pan, on człowieku build pan buduje.
on ma tego dużo.
Rakieta.
Ja to stawiam już jako mury, elo. Tutaj jeszcze.
Znaczy, ja go bombarduję, nie? Możemy łączyć to i ładnie, wiesz, zrobić. Ja go pilnuję jak coś.
No, połącz to jakoś się ładnie.
Szkoda, że łuku nie mam. Żałuję, że łuku nie kupiliśmy. Łuk by tak oddał. Nie wiem, zapomnieliśmy o tym po prostu.
Elo.
Może następnym razem się uda, teraz już nie ma szans. Widziałem, jak się zrespiła. Gość jest blady totalnie.
To jest mega brzydkie, ale mega ładne też.
Gość wchodzi na ten. Mamy wtargnięcie na zamek.
Mamy stary wroga chyba w zamku.
Tak. Wtargnięcie. Na teren zamku.
Nie no. Zaraz ma bana, ziomek.
Zauważaj. Chodź na górę. Może.
Tak, zdjęcie!
Tam są żółte bloki.
Mamy wroga! Co on robi?
Nie bij go, nie bij go, nie bij go.
Stary, ziomek.
Nie bij go, nie bij go, nie bij go. Żeby go nie bić tylko. Nie możemy go zabić. Nie, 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 on rozwala. Nie możemy się z nim bić. Uciekaj, uciekaj. Gramy na serwer, wywalony mam.
Dobra, idziemy na górę. High ground, high ground.
Za 15 sekund go zabijemy, bo zaraz finał.
On idzie chyba na górę.
No, gdzie on jest? Dobra, musimy go chyba walić.
Nie wiem.
Dobra, walimy go, stary. Zawsze teraz musimy go zabić, bo będzie remis.
Dobra.
Nie zdążymy, 6 sekund.
Aha. Gdzie on jest?
Remis.
No nie.
A nie.
A nie, jeszcze jest koniec gry. Aha, teraz jest taki deathmatch taki, że powoli chyba umierasz jakoś tak.
Nie, aha.
Tak jak w Fortnite, że już strefa już.
Nie, że już strefa się nie... Już jest koniec, już strefa się nie zmniejsza. A nie, zmniejsza się.
Mam stary 8 emeraldów. O, kurde.
On jest u góry.
Jak u góry? Ej, faktycznie jest u góry. Nie, nie zdążę, stary. Ja jestem tutaj. Tu jest chyba środeczek.
Rzuciłem go.
Ja jestem na środku. Ej, do dupy, stary, jest to jajko golemowe.
Strefa mnie wali.
Mamy go. Strefa go wali.
Dobra, nie bij go, nie bij go. Aha, że go zabił. Dobra. Piękny jest ten zamek, podobnie.
Dobra, pięknie.
Możesz latać teraz. Piękny.
Mamy tutaj zamek.
Zajebisty.
Dzięki, Dronix, za challenge. Subskrybujcie, lajkujcie i czekajcie na jakieś następne challenge. Elo.